Cześć, witam na kanale Hello My Robot i zapraszam do obejrzenia dzisiejszego filmu.
W dzisiejszym filmie pokażę, jak dodawać nowe tło i zmieniać je w programie. Wchodzimy na stronę Scratch M I T Edu i klikamy Rozpocznij tworzenie, aby wejść do edytora Scratch. Domyślnie tło jest białe. Natomiast jeśli chcemy zmienić te tło lub dodać nowe, musimy kliknąć ten przycisk Wybierz tło. Dzisiaj zajmiemy się pierwszym elementem, czyli lupką Wybierz tło. Pojawia nam się okno, gdzie możemy wybrać interesujące nas tło. Są różne kategorie, na przykład fikcja, muzyka, sport, na zewnątrz, w pomieszczeniu i tak dalej. Możemy oczywiście wpisać szukaną frazę, natomiast my weźmy na przykład jakiś pokój i napiszemy program, w którym kot najpierw jest w domu, w tym pokoju, a potem mówi, że idzie na spacer i tło zmieni się na jakieś tło na zewnątrz. Więc musimy jeszcze sobie wybrać drugie tło. Znowu klikam ten przycisk i szukaj. I weźmy jakieś tło, na przykład takie, jakieś krzaczki. I teraz tak, aby odszukać tło, które wybraliśmy, musimy kliknąć scena tutaj i potem przejść do zakładki tła. I tu mamy wszystkie tła, które są w naszym programie, nawet to tło domyślne białe, które teraz nam nie jest potrzebne, więc je usunę. Można kliknąć ten znak kosza i mamy już dwa. Można też zmienić nazwę, na przykład nazwijmy to dom, a drugie tło nazwijmy spacer. I teraz te nazwy już się tutaj pojawiły i łatwiej odszukać interesujące nas tło. Czyli zaczynamy nasz program, gdy kot jest w domu. Klikamy teraz zakładkę skrypt i aby kot coś powiedział, musimy napisać skrypt dla kota, nie dla sceny, bo teraz jest podświetlona scena, tylko dla kota, dla duszka. Więc klikamy duszka. Teraz jest podświetlony duszek i to oznacza, że będziemy pisać skrypt do duszka. Czyli z kategorii zdarzenia bierzemy blok, kiedy kliknięto zieloną flagę i kot nam powie, Nie cześć, tylko idę na spacer. A potem tło zmieni się na spacer. Oczywiście tutaj jest lista rozwijalna, w której mamy nasze tło dom, spacer, możemy wybrać następne tło, poprzednie czy losowo wybrane. Nas interesuje konkretnie tło o nazwie spacer, bo kot powiedział, że idzie na spacer. Czyli teraz uruchomię program, idę na spacer i tło zmieniło się na to spacerowe. Dzisiaj nauczyliście się, jak dodawać nowe tła i zmieniać je w programie. Zapraszam na kolejne filmy.
Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Subskrybuj mój kanał, a nie ominą Cię nowe filmy.